Dobra, czas na kolejny ostrosłup, bardzo charakterystyczny, bo jest to ostrosłup prawidłowy jaki? Sześciokątny, czyli w podstawie ma, tada, sześciokąt foremny. I teraz uwaga, długość krawędzi podstawy to jest 2. I teraz, no właśnie, napiszmy sobie wzór na objętość ostrosłupa, żeby zapamiętać wzór. 1/3 razy pole podstawy i razy wysokość. Proponuję Wam zapisywać te wzory. Dlaczego? Bo dzięki temu wypiszemy sobie dane i szukane. To znaczy, co mamy podane, jakie informacje, a co musimy policzyć. I zauważmy, że H jest podane, jest równe 3. Natomiast nie wiemy, jakie jest pole podstawy. Czyli my musimy obliczyć pole podstawy sześciokąta foremnego. No jaki jest wzór. I teraz zobaczcie. Sześciokąt foremny zawsze składa się z 6 takich samych trójkątów równobocznych. To są sklejone trójkąty równoboczne. Rozumiecie? Czyli wracając do planimetrii, czyli do geometrii płaskiej, znamy wzór na pole trójkąta równobocznego? No oczywiście, że znamy. Jest to a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. Czyli to jest pole jednego trójkąta. Skoro sześciokąt foremny składa się z 6, no to musimy to pomnożyć razy 6. I wtedy uzyskamy wzór na pole podstawy. No to liczmy to pole podstawy. Czyli pole podstawy to się równa a do kwadratu, czyli tak, 2 do kwadratu razy pierwiastek z 3 przez 4 razy 6, czyli pole podstawy to 4 pierwiastki z 3 przez 4, bo 2 do kwadratu to oczywiście 4. Następuje piękne skracanko czwóreczek, czyli de facto pole podstawy to 6 pierwiastków z 3 jednostek kwadratowych. Dobra, to możemy liczyć objętość. Czyli V to się równa 1/3 pole podstawy, czyli 6 pierwiastków z 3 razy wysokość 3. Czyli V to się równa, oczywiście tutaj też następuje skracanko, trójka i na przykład ta trójka. Tak, możemy, jeżeli mamy trzy czynniki, to możemy skracać skrajne, czyli 1 trzecia i 3, bo wiemy co o mnożeniu, że jest przemienne. Czyli możemy skracać. Czyli tak naprawdę V, objętość, to jest 6 pierwiastków z 3 i to są jednostki oczywiście sześcienne. I to jest wynik tego zadania.